Siema widzowie. Ten film to w sumie jest zaczęcie tak jakby coś w stylu serii z Bedwarsów i po prostu będę przez jakiś czas wrzucał po prostu filmy właśnie z Bedwarsów. Czasami te filmy będą miały jakieś challenge, a czasami to będą po prostu luźne takie filmy z Bedwarsów, takie po prostu film z Bedwarsów, że jest parę gierek. W dzisiejszym filmie akurat będzie, może nie challenge, ale właśnie będę testował, bo mam nową myszkę. Macie teraz jej zdjęcie gdzieś tutaj obok mnie. I no, i będę ją testował. Nazwę wszystko to zaraz wam będę mówił, tylko najpierw wejdę do gierki, więc co, widzimy się w gierce. Dobra, więc jesteśmy już w pierwszej gierce i no. Nazwa myszki to jest Blodia A70, teraz żebym numerka nie pomylił. No nie no, już się nie, jeszcze się uczę na niej grać, bo właśnie tak, nie wiem, dla mnie strasznie taka dziwna jest. No właśnie. Oj. Tak się giga dziwnie na niej gra dla mnie. Ziomek chyba troszkę nie ogarnia. Co on szkłem tu zaczął budować? Zdążę? Dobra, zdążyłem odłożyć itemki. <laughs> Nie wiem, ziomek totalnie nie ogarnia chyba, o co tutaj chodzi. Teraz szybko, żeby jeszcze nie zdążył mi zniszczyć. A nie, nie zdążył, jest gdzieś daleko. On jeszcze w ogóle jest? To jest czerwony. Nie, jest jeszcze, okej. No nie, okej, no ale... No to sobie pofarmię trochę. Tutaj surowców. Nie wiem, na budowę łóżka coś kupię. A nawet nie będzie to szkło. Jeszcze jedno złoto, okej, pięknie mam secika. Dobra, niech będzie taka budowa trochę inna niż zwykle. W tej myszce... O kurde, wszystkie bloki źle stawiam. Właśnie od początku miałem takie, właśnie nie wiem za bardzo, ale takie jakieś dziwne coś, że nie wiem, tak giga dziwnie mi się nie gra. To się fajna jest, ale taka unikatowa, o. A, tak nie zadziała. Że właśnie taka, nie wiem, no nie wiem za bardzo jak to nazwać. Nie wiem, też jak staram się drag klikować na niej coś, to tak właśnie słabo wychodzi. O i <laughs> dzień drugi próbowania robić drabinki. Nie no, serio. A. Nie wyszło coś ziomkowi? Ty jesteś? No chodź się bić. No co w łóżko strzelasz? Chodź na odbiła, albo czekaj w sumie. On się boi.
Dobra, łatwo. No to dzisiaj dobrze idzie, ale to tylko dlatego, że trafiłem na jakiegoś nieogarka. Dobra, no to będę już iść mida. Tylko jeszcze sobie ogarnę może sharpness. I po drodze się pozbędę tego. Nie, białego nie ma. A to nie wiem. No i zahaczyłem głową o ten. Zdążę sobie kupić to. O nie, skoczy na mnie. Skoczy na mnie? Nie, oni się tam biją. Dobra, nie skoczy na mnie. TNT. Odłożę. W sumie tutaj chyba na fireball doleciał, ale dobra. Serio? Jeszcze tu tych jabłek nie mam. No nie, no to scam jakiś. W takim momencie. Mam jak wrócić do siebie, no ale no kurde. Że akurat teraz. Też właśnie wracając do myszki, bo w sumie miał być odcinek o myszce trochę. Trochę zacząłem się. No co jest? Jak to teraz. Co jest? Jest ona właśnie też trochę taka. A, dobra, ogarnąłem. No jeszcze się dostałem ją jakoś 2 dni temu, chyba coś dostałem, no jakby przyszła. Jakby z paczkomatem. I ona ma takie trzy guziki, no właśnie nie zauważyłem tego wcześniej, ale myślałem, że ogólnie do niej jest jakaś aplikacja tam, czy coś takiego. No coś w stylu aplikacji jakiejś, gdzie można ją sobie jakby tam regulować niektóre guziki, do czego one służą. Do czego służą jakby te guziki w sensie. I właśnie są takie trzy na środku myszki. No i ja myślałem, że one też do tego służą i właśnie teraz dopiero się skapnąłem, że one są do regulowania jakby tego, jak szybko myszka nam lata. Więc teraz na przykład, o widzicie jak szybko. Teraz tak trochę wolniej i teraz tak też trochę inaczej. No. Fajnie się na nie drag, tak giga spoko się na nie drag klikuje, ale właśnie tak inaczej, giga inaczej. Też jest ona taka strasznie duża. Przynajmniej według mnie. Się duża, no. Co jest? No właśnie o to mi chodziło z tym drag clickiem. O nie. O, wygrałem! Co jest? To pierwsza runda łatwo wygrana. I co? Widzimy się w kolejnej rundzie. Więc co, jesteśmy w kolejnej rundzie. W tamtej w sumie za bardzo nic nie zrobiłem poza pokonaniem jakiegoś ziomka, który nie ogarnia, jak się gra. Więc no. Mam nadzieję, że ta runda też nie będzie jakoś. No. Właśnie jeszcze muszę się nauczyć na tej myszce, no bo nie wiem. Ona ma jakby takie, że tak bardziej trzeba nacisnąć, żeby kliknąć. O, widziałem, że już się buduje na mnie. Koleżka.
Mam nadzieję, że w tej rundzie też mi uda się go porobić. A on jakimś slow Tylko on się teraz zrespi. Będę musiał go jakoś na moście pokonać. Ja mam pewien plan. Z blok trapuję go. Że on przeskoczy, ja mu postawię klocek na głowę. Tylko ty fireballa nie kupuj, ziomo. Ci rozwalę łóżko. Ej, ziom. Mówię ci, nie kupuj fireballa, bo ci rozwalę. Zdemoluję cię. No i kupił fireballa. I co on taki damage zadaje? No ja trzy hity wziął. Nie wiem, czy on skryta mi każdy hit dał, czy o co chodzi? Ale XD. Dobra, to ja teraz też będę mu zadawał duży damage. A. Nadal go tu nie ma. Ja nie wiem, co tam się dzieje u niego. A, na dojazd chyba? Nie, coś tutaj. No zginąłem, serio, mu 0 HP zostało. Ale co tam u niego tak wybuchło? Fireballa nie kupił i przez przypadek wsadził sobie od razu na twarz, czy o co chodzi? W sumie też sobie kupię Fireballa. Stać mnie. Oj. Co ten ziomek robi? Nie mam pojęcia, on jest jakiś dziwny, tak trochę bardzo dziwny. A, dobra, dojazd z pleców. Ale nie wiem, totalnie ziomek nie ogarnia w Bedwarsy, a jakby wjechałem mu do bazy z trzy razy i próbowałem go zabić, a trzy razy mnie jakby zabił. Więc jakby giga ogarnia w PvP, a w ogóle w Bedwarsy dziwne. No serio? No jest żelazny. Dobra, to widzimy się w next rundzie. Więc ogólnie pewnie możecie się teraz trochę zdziwić, o co chodzi. Czemu jestem na parku na Hypixelu. Nie wytrzymałem z Bedwarsami po prostu. Bo próbowałem już chwilę nagrać, po prostu trafiałem na jakiegoś spocucha, który mi w tym wszystkim przeszkadzał. I no i nie dało rady już. Odechciało mi się po prostu grać w Bedwars teraz. Więc chciałem ostatnie kwestie sobie dokończyć na parkurze. Mam nadzieję, że on aż tak bardzo mnie nie wkurzy. <laughs> XD. I no.
Więc ogólnie filmów nie było ostatnio. Myślę ostatnio, no już jak chwilę sprawdzę w sumie, kiedy był ostatnio film. Ostatnio film u mnie był 17 dni temu, więc no trochę dawno. To był ten z Bedwarsów właśnie. I no. Więc trochę dawno. Dzisiaj, w niedzielę, w sensie dzisiaj, no jak nagrywam, to jest dzisiaj. Dla was to jest jakieś pewnie przedwczoraj. Dzisiaj jak jest niedziela, no to miał wlecieć ten film. Ogólnie. I nie wleciał, bo byłem niefajnie chory. No ale wleci pewnie jakoś na tygodniu. Nie wiem w sumie kiedy, nie mam pojęcia. Ale którym jest checkpoint? Którym jest checkpoint, spoko. I właśnie dlatego nie było filmów. I co do tej myszki, o której miał być odcinek, a w sumie mało o niej trochę gadałem. No to nie wiem, after all, dosyć fajna. O, co to? Chwila. Nie, nie wiem, coś tam mi pisało, że jakaś muzyczka leci. Ale nie wiem, coś mi się przewidziało chyba. Bo nie wiem, nieważne. No, myszka. Finalna recenzja jakby. Myszka fajna. Też bardzo właśnie taka cicha. Tylko jedyne, co mi się w niej tak średnio podoba, to to, że właśnie po pierwsze często mi się tak, nie wiem, czy to się tak nazywa, ale często przez przypadek robię na niej double clicka. Double clicka. No, chyba wiecie, o co chodzi, a jak źle mówię, to sorry. Jeżeli to coś inaczej się nazywa. No ja nie mogę. I no to mnie czasami wkurza, bo tak dosłownie losowo to robię. I też fajne na tej myszce jest to, że no, że jest właśnie taka cicha i w ogóle, ale to, co mi się nie podoba, nie mogę, no. To jest po prostu to, że no ciągle się tak zamyślam, jak coś mówię na filmach, zawsze tak jest, dosłownie zawsze. <laughs> I znowu zapomniałem, co mówiłem, XD. A no, że jest ona taka... O, przeskoczyłem. Taka strasznie... Znaczy, może nie, że jakby ciężko nacisnąć na nią, ale no po prostu nie wiem, jakby to powiedzieć. No, tak trudno się naciska. Jakby w porównaniu na przykład do mojej starej myszki, no to tam giga wystarczyło lekko przyłożyć palec i się nacisnęło, a tutaj nie wiem, jakoś tak twardo trzeba.
Też jak będą te filmy z Bedwarsów, niestety to czasami może się tak kończyć, że nie wytrzymam. I po prostu będzie się kończyć na Hypixelowym parkurze, czy czymś innym. Ale ogólnie mam zamiar, żeby te filmy były właśnie z Bedwarsów 3 arenki zazwyczaj mniej więcej będą pewnie. I po drugie, tak jak ostatnio mówiłem, w ostatnim filmie, mam zamiar chyba zrobić jakiś, jeżeli oczywiście fajnie to wyjdzie, to zrobię chyba z jakiejś innej gry jakąś serię albo po prostu odcinek. Zobaczę, jak to będzie wyglądać na moim kanale, czy to fajnie by wyszło, czy nie fajnie. I no i to w sumie byłoby chyba tyle w tym odcinku z tą serią. No to powiedziałem. Ja muszę sobie zrobić jakąś checklistę. Albo osobno nagrywać gameplay, a osobno <laughs> to mówienie, bo ja się tak zacinam w takich filmach, w którym mam coś opowiadać. Ale nie, to chyba tyle by było, więc no. Dzięki za oglądanie tego filmu i co? No macie jeszcze tutaj zdjęcie. Moja ocena tutaj zaraz jeszcze w montowaniu filmu się upewni, ale według mnie myszka jest giga spoko. 7 albo 8 na 10. Taka ocenka. Więc no, macie tutaj z boku zdjęcie myszki. I co? No i to tyle.